Żeby już nie używać starego kanału mowy, czyli starej mowy.
Stary kanał mowy.
Stary kanał mowy, czyli
Tak, to brzmi troszkę abstrakcyjnie.
Tak.
stara mowa.
Rozumiem, ale stary kanał, pan to widział gdzieś w głowie, pan to gdzieś czuł, nie wiem, w aparacie mowy, w emocjach.
Nie, nie. Chodzi o to, że nowa mowa to jest wytwarzanie nowego kanału mowy.
Mhm.
Tworzymy nową mowę od początku, nowy kanał mowy.
Natomiast ona musi mieć, skoro nowy kanał, to musi mieć jakąś przestrzeń w człowieku, musi mieć przestrzeń w emocjach.
Tak, i o to właśnie chodzi, że jak budujemy mowę od początku, od pojedynczych słów, krótkich zdań, właśnie trzymając kontakt wzrokowy, spokój wewnętrzny.
Jak odwrócę wzrok, to pan przestanie mówić?
<laughs> Oczywiście, że nie. No ale jest to ważny aspekt jednak. I w konsekwencji dochodzimy do pełnych zdań. Coraz więcej mówimy, więcej niż wcześniej. W końcu możemy swoje myśli wyartykułować swobodnie, tak jak chcemy. I to jest ta mowa docelowa.
Kiedy rozpoczęła się przygoda z nową mową?
3 lata temu, już mówię nową mową 3 lata, jak miałem 36 lat. Później niż Rafał, co też pokazuje, że w każdym wieku można zmienić ten patologiczny nawyk mowy. Przez obawy zacząłem się wycofywać powoli, ale coraz bardziej z mówienia w towarzystwie i unikałem różnych sytuacji stresujących, bo zauważyłem, że jak się stresuję, to się problemy powiększają. I jak mówiłem o szkole, to na przykład też w sklepie, stojąc w kolejce, też to było stresujące dość, bo jak się już stoi w kolejce, zaczyna się myśleć, co trzeba powiedzieć. Te słowa, które trzeba zaraz powiedzieć, narastają, także jak dochodzi do momentu mówienia, już żeby zamówić dany artykuł, to następował blok. Zawsze się zastanawiałem, dlaczego ja jestem tym obciążony, inni mogą mówić swobodnie w każdej sytuacji, co chcą i kiedy chcą, a ja miałem swoje problemy, zawahania i im trochę zazdrościłem tego, ale to było bardziej w takiej postaci.
W nowej mowie co przyszło najtrudniej panu pokonać?
Najtrudniej myślę, że przełamanie na początku, pierwsze etapy nowej mowy są stosunkowo <clears throat> wolne i bardzo spokojne.